Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Rozpoczynamy siew grochu. Grochu nasiennego grech, grochu odmiany Prosper. Tak jak widać na załączonym oto obrazku. Ja jeszcze muszę tylko zerknąć jedną rzecz. E, czy to jest wszystko jedna partia, bo widzę, że tutaj mamy różną gramaturę. E, niespełna, znaczy widzę, że to jest dwieście trzydzieści jeden gram, a tu mamy dwieście trzydzieści gram. E, nie jest to jakaś kolosalna różnica, żeby robić e, kolejną próbę. osiem dwa dwa A G cztery. Zobaczymy, czy to będzie ta sama, ta sama e, partia. Tak, dwieście trzydzieści A G cztery. Czyli można to wszystko e, razem, razem łączyć. Ale zanim to, to zrobimy, to tak, wsypuję, hmm, chociaż to nie, to bym musiał zrobić inaczej. Najpierw musimy rozrobić e, szczepionkę nasion. Już mam tam wodę przygotowaną i słuchajcie, zaraz rozpuścimy e, produkt X w wodzie i przez siteczko, przez siteczko, cyk, właśnie je tutaj uruchomimy. Ach. Dosyć mocno zapakowane. Zapakowane, także zaraz tutaj wsypujemy i wymieszamy. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wleję do opryskiwacza. O. I wtedy podczas wsypywania nasion do zbiornika ładnie, pięknie to wszystko zrobimy. Yy, także yy, tak, paczka na trzy hektary, czyli, czyli jeden, jeden big bag, można powiedzieć, jedna, yy, jedna paczuszka. Taki, taki mamy, że, to powie, że tak powiem, przelicznik tego. Yy, no i tak też wychodzi, bo powiedzmy, że jakieś dwieście sześćdziesiąt dwieście siedemdziesiąt kilo na hektar. Jeszcze dokładnie muszę sobie to wszystko przeliczyć, ale taka, taka ilość, czyli można, można przyjąć, że e, jeden big bag no, na, e, na będzie praktycznie na jakieś dwa i pół hektara, czyli w dwa, e, w dwa big bagi to trzeba będzie rozrobić. W big bagu mamy sześćset kilo, także no w sumie nawet więcej niż, niż dwa, bo trzy nawet z kawałkiem. Ja zaraz tylko przeliczę sobie gramaturę, jaka jest yy, i normę wysiewu. Obsadę przede wszystkim i wtedy wyjdzie nam norma, norma wysiewu, ile tego ma być. E, oczywiście cały opryskiwacz z-, doleję, doleję wody, żeby był pełen, tak żeby mi na dwa big bagi tutaj starczyło. Mamy tam takie wąskie gardło w, w tym big bagu, także spokojnie powinno nam się to e, powoli sypać i w tym czasie właśnie będę opryskiwał nasiona grochu, tak żeby, żeby nam tutaj wszystko wyszło w jak najlepszym porządeczku. Mam nadzieję, że mi się wszystko uda i ułoży po mojemu. Ja tutaj sprzątam teraz te śmieci i biorę się za e, szczepienie nasion. A więc tak, mam już rozrobiony yy, szczep i teraz yy, szybka kalkulacja. Yy, powiedzmy dwieście trzydzieści yy, razy. Zróbmy sto dziesięć sztuk na metrze. I teraz dzielmy to, dzielmy to na siłę kiełkowania. A siły kiełkowania podanej niestety nie ma. Więc co? Więc zostaje nam przyjąć powiedzmy dziewięćdziesiąt procent. dwieście osiemdziesiąt jeden. A my mamy tego e, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście. czternaście worków. czternaście razy sześćset kilo, osiemset czterdzieści, osiem czterysta podzielić na trzydzieści, więc mamy dwieście osiemdziesiąt kilogramów na hektar. Tak to wychodzi i też tak to zostawiam. dwieście osiemdziesiąt kilo, nie więcej, e, nie mniej, tak żeby to starczyło nam na te hektary. Wiadomo, gdzieś tam może, e, na, mamy jedną działkę, która jest mm, e, mniejsza, jak zbraknie, mamy też swojego grochu, także swoim grochem też możemy coś tam e, podsiać. Ale to jak zbraknie, a jak nie zbraknie, to, to będzie bardzo dobrze. Musiałem zdjąć kamerkę, bo cała uklejona od tego właśnie preparatu. Mało co zostało, a ładnie leci. O i takie zaprawienie. Tomek, pompuj. Dobra. Także już mamy dwa big bagi zaprawione. No i taką ilością na razie pojadę, bo też żeby się nie zakopać. Powolutku przejedziemy. Tam jeszcze jedno pole zostało do, yy, do objechania. Dużo tego nie ma, ale, ale już podsuszymy tak, żeby to wszystko nam się zazębiało. Do usłyszenia na polu.
My już na polu, no i udało się posiać spory, spory kawałek, no spory, w sumie trzy hektary tak na dobrą sprawę posiałem. Wyzwanie X trwa. E, mamy tą jeszcze tonę dwieście w zbiorniku, w sumie to końcówka jest już tej tony. E, tony dwieście, tony dwieście. Także wysiewamy te nasiona i wsypujemy kolejną partię, z tym, że już nie zaprawione, e, tak żeby, wiecie, było porównanie. E, część pola e, z preparatem, a druga część bez. Wiecie, żeby, żeby było odniesienie do czegoś, tak? Bo można byłoby całe zrobić na innej działce, a chcę zrobić to na jednej działce, żeby e, no, było to rzetelnie zrobione dla samego siebie. Skoro podjąłem się, to chcę to naprawdę wykonać tak, jak się należy. E, warunki nie są takie idealne, chociaż sami zobaczcie, jak to wygląda na polu między ciągnikiem, gdzie jest zasiane, a tutaj, gdzie przejazd z tyłu. No wygląda to, można powiedzieć, nawet wręcz rewelacyjnie. Ale dlaczego powiedziałem, że nie są to idealne warunki? Ano za chwileczkę wam to wszystko wytłumaczę. Tylko zrobię nawrotkę, a jak zrobię nawrotkę, to wtedy wyjdziemy i zobrazuję wam, dlaczego nie są e, idealne warunki. Dobra, stoimy i już wychodzimy patrzeć. Od razu pokażę wam, jaka jest głębokość nasion. Coś tu mi chodzi za bardzo. Hydraulika. Ołała. Dobra. O, wróćmy. Od początku. Dlaczego nie są warunki idealne? Ano dlatego, że wał się oblepia. Więc to, to nie powinno mieć miejsca. Ale z tego względu, że groch idzie na... idzie troszeczkę głębiej, to ten wał też się nic nie przeszkadza. Ale świadczy to o tym, że te warunki nie są idealne. Chociaż na pierwszy rzut oka, tak jak widzicie, jest bardzo dobrze, prawda? No bo co tu można się przyczepić? Jest ciemny plac, jest jasny plac. A no już wam mówię dlaczego. Jednak y, ta ilość wody, która spadła, zobaczcie, mamy idealną wilgoć. Ja sobie taką wezmę obryłkę i zobaczcie, co tu my mamy. I dlatego mówię, że nie są to idealne warunki. Z tym, że yy, no tu nic nie zrobimy, bo ta warstwa ile jeszcze przeschnie? Jeszcze, nie wiem, dwa trzy centymetry, dwa centymetry, powiedzmy.
I no z drugiej strony no nie ma na co czekać, no jest pogoda, a jeszcze jest praca yy, z, z opryskiwaczem, ale o tym opowiem, jak yy, wsiądziemy do kabiny, tylko znajdziemy tutaj groszek. Gdzie on tutaj jest? Najpierw taki głębszy przejazd, może gdzieś nam się uda go znaleźć, chociaż tak głęboko nie wysiewałem go. Tutaj nie ma ścieżki. Teraz będę go szukał dwa lata. Gdzie tu jest przejazd? Tu powinien być. Może troszkę wydrapałem go już za głęboko. Starałem się tak na cztery centymetry, trzy i pół, cztery. O, zobaczcie, znalazłem. Tutaj leży nasiono grochu. Gdzieś jeszcze kolejne powinno być, żebym nie przesunął. Kurczę. Na kamerce jak się chce. O, kolejne wyskoczyło, zobaczcie. Więc teraz ja tutaj wyrównam, powiedzmy, to i będziemy mieli głębokość, słuchajcie, no trzy i pół centymetra. Zobaczcie, trzy i pół na tej głębokości jest. Więc ja tutaj głębiej nie chcę też wsadzać. Podsiąkanie jest na bardzo dobrym poziomie. Nie boję się też zasiać w takie warunki, ano dlatego, że, że, że słuchajcie, pogoda, która no jest zapowiadana, e, ma być słonecznie. Dlatego też no nie, nie boję się, nie boję się właśnie jechać i siać dzisiaj, bo ma być słonecznie, bo jakby miało gdzieś tam przepadywać, no to tu już byłoby inna sytuacja. Ale ze względu na to, że ma właśnie poświecić słoneczko, no to, to właśnie zdecydowałem się dlatego dzisiaj zacząć siewy. No bo jest trochę do posiania, nie powiem, że nie. E, dzisiaj raptem jedna działka dziesięciohektarowa, a reszta, e, reszta jutro. E, no bo tam jest też bardziej inna, inna ziemia, inna gleba, ciężejsza gleba. O, i to, i to jest też e, powód, dla którego tylko tą działkę sieję, bo też jest lżejsza, chociaż tak jak widzieliście, co się robi w, w ręku, e, no jest, jest tam wilgoć. E, można byłoby się pokusić o stwierdzenie, żeby poczekać, tak, tylko że znowu we wtorek ma być też słonecznie, ale wieczorem e, prawdopodobieństwo wystąpienia burz. A wiecie, jak z tym prawdopodobieństwem jest. Jak?
Yy, zapełniła mi się niestety karta, ale tu jest ten plus, że można usunąć z kamerki. Wracając, jak się czeka na deszcz, na burzę, nie będzie. Niestety jak się czeka na pogodę i nie chce się, żeby popadało, to jest zupełnie na odwrót. Niestety tak już jest yy, w tym naszym fachu, że to nie od nas niestety zależy. No ale pal licho to, więc yy, do meritum sprawy, czyli dlatego dzisiaj yy, rozpoczynamy siewy. Jest niedziela. Ja wczoraj tymi bronkami przeleciałem po tym polu. Yy, no i już wczoraj się ładnie, ładnie zrobiło, ale dzisiaj słoneczko, wiatr zrobiło naprawdę dobrą robotę, bo jakby to nie było u góry białe, to nawet nie ma opcji myślenia o jakimkolwiek sianiu dzisiaj. No ale, ale zrobiło się i tyle. Yy, wracając do samego grochu. Groch, odmiana Prosper, ta sama co w ubiegłym roku. Yy, też siejemy to na reprodukcję dla, dla firmy yy, Ławrenowicz. W ubiegłym roku mm, plon był, można powiedzieć, że na bardzo wysokim poziomie, jak na ubiegły rok. E, odmiana sprawdziła się, nawet w tych też trudnych warunkach, które, które w ubiegłym roku mieliśmy takie skrajne warunki, bo i na początku też było mokro podczas siewów, e, były zastoiska, były oczka, gdzie trzeba było omijać to. No i dało się, dało się posiać. E, termin identyczny co w tym roku, siódmego kwietnia. Także w tamtym roku też siódmego kwietnia zaczynaliśmy siewy. E, I tak jak mówię, no plon się sprawdził, więc i nie ma co za bardzo nad czym się zastanawiać, bo tak jak mówię, jeżeli to by była odmiana, która gdzieś tam nie wyszła, no można byłoby zganiać na warunki atmosferyczne, prawda? Ale, no ale nie ma co zganiać, wyszedł plon naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wysoki. Yy, wychodziło cztery tysiące osiemset, no ale niestety po gradobiciu średnia zrobiła się yy, trzy tysiące dziewięćset. Gdyby nie gradobicie, gdyby części grochu nie wybiło, no to myślę, że bylibyśmy bardzo, ale to bardzo zadowoleni z grochu, z plonowania, chociaż no i tak jest bardzo dobrze. No gdzieś ta, gdzieś ta średnia na początku wychodziła bardzo dobra, więc tu, cóż chcieć więcej? No nie można nic chcieć więcej. Oby, oby taki plon był w tym roku, to biorę go w ciemno z zamkniętymi oczami. I mam nadzieję, że też tak będzie.
E, zawsze, jeżeli chodzi o materiał siewny, zawsze jest to dodatkowa e, pula środków i do wydania, ale później finalnie też otrzymujemy te plus dwadzieścia procent do każdej, do każdej, to, do każdej cenotony, o tak to nazwę, oczywiście zagmatwałem, ale do dwadzieścia procent do ceny, no, do ceny, więc, więc to i tak sumarycznie wychodzi bardzo, bardzo korzystnie, tak, no nie można powiedzieć, że ubiegły rok naprawdę, naprawdę pod tym względem sprawdził się na in plus, o, tak to można określić, że, że to wyszło naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jeszcze tylko prowadzenie i jedziemy. Naprawdę wyszło to bardzo dobrze. No i też w tym roku zdecydowaliśmy się. Szczerze wam powiem i przyznaję się bez bicia, nie wiem jeszcze jaka jest cena za tonę tego materiału siewnego. Ale na pewno będzie, nie będzie tanio, nie będzie tanio, nie można tutaj mówić o, o rzędzie trzy, trzy i pół tysiąca, tylko na pewno będzie więcej. Ale cóż, tak jak mówię, finalnie zawsze otrzymamy więcej za tą, za tą, za tą, ee, za te dwadzieścia procent ee, do ceny, do tony. No to myślę, że to jest, to jest dużo. No, jeżeli bym miał sprzedać po tysiąc złotych, tak, plus dwadzieścia procent, mamy dwieście złotych yy, in plus, niech on tylko cztery tony sypnie, to mamy osiemset, osiemset złotych. Proste liczenie. A wszystko co powyżej, jakby pięć ton, no to mamy tysiąc złotych więcej. No także no to, to jest naprawdę, naprawdę spory zastrzyk gotówki przy, przy, przy takim materiale. No ale, ale coś trzeba, coś trzeba robić. Zawsze ten materiał staramy się robić, czy to pszenica, czy to, czy to też yy, groch. Wychodzi to dobrze, współpraca też się kręci, więc czego chcieć więcej? Oby, oby tak dalej. No i to tyle chyba na dzisiaj. Dużo mi nie zostało, chociaż jeszcze, jeszcze ile? cztery, cztery i pół hektara. No to trochę jest. I powolutku, powolutku jutro też będziemy jechali z siewem. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!